W takim razie zaprosiliśmy Państwa dzisiaj na tę konferencję po to, żeby przedstawić program Dni Tomaszowa. Na konferencji są wiceprezydent Zofia Szymańska, dyrektor Wydziału Kultury, Promocji i Turystyki Małgorzata Śmiechowicz i kapitan Tomasz Pierzak, rzecznik prasowy 25 Brygady Kawalerii Słowiecznej, bo kawaleria też bierze udział w tym roku w Dniach Tomaszowa. To tak jak mówię, konferencja dotyczy programu. I zacznie Pani Prezydent. Dzień dobry Państwu. Wielkimi wkami zbliża się na święto naszego miasta, czyli Dni Tomaszowa pod nazwą, a może byśmy tak, do Tomaszowa. Tegoroczny festiwal zaplanowany jest na 26, 27, 28 czerwca. Zatem powracamy do trzydniowej formy tego wydarzenia i zgodnie z zapowiedziami prezydenta miasta, przywracamy Dom Tomaszowa na plac Kościuszki jako element ożywienia centrum miasta. Z uwagi jednak na ograniczoną pojemność pracowościuszki podjęliśmy decyzję, że pewne wydarzenia, pewne koncerty odbędą się na Tomaszowskich Błoniach. I tutaj może odnosząc już do konkretnych dni, od godziny 22-21 w sobotę zapraszamy mieszkańców już na Błonia Tomaszowskie, również na Błoniach odbędzie się cały panel koncertowy w niedzielę. I dla z niezmiernie z miło, że rozpoczniemy dni Tomaszowa wspólnie z obchodami święta 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, Wojsk Aeromobilnych i 31. Wojskowego Działu Gospodarczego. Pan kapitan później przedstawi Państwu szczegółowy harmonogram wydarzeń zaplanowanych właśnie przez Brygadę Kawalerii Powietrznej. Natomiast odnosząc się do kolejnego programu, dni Tomaszowa, czyli do piątkowych wydarzeń, rozpoczynamy przemarszem 25. Brygady Kawalerii Powietrznej ulicami naszego miasta od stadionu na Plac Kościuszki. Ten przemarsz odbędzie się około godziny 15 i będzie połączony również z definadą powietrzną. Następnie do godziny 17 odbędzie się blok koncertowy. Udostępniamy Plac Kościuszki naszym lokalnym młodym artystom. Mamy bardzo ustawioną młodzież muzycznie, zatem uważamy, że stosowne, aby mogli pokazać się troszkę szerszemu gromu odbiorców. Następnie planujemy koncert zespołu The Postman, Przeniesiemy się w świat muzyczny Beatlesów i następnie odniesie koncert zespołu Innym Wymiar, będą to Paneczne Rytmy. Sobota rozpocznie się poradą ulicami naszego miasta. Będzie to parada organizacji pozarządowych i instytucji kultury. W dniu dzisiejszym zgłosiło się aż 25 kobiet gotowych do uczestniczenia w tej paradzie. Sobota jest blokiem koncertów wielu kultur. Powracamy tutaj do tradycji, historii naszego miasta. Chcielibyśmy zaprezentować Państwu zarówno zespół żydowski, zespół cygański, ale także ukraiński i grecki. Jest to również nawiązanie do obchodów, um, w tym roku, w tym roku 180, 185 lat od nadania praw niskich naszemu, miastu i warta by właśnie nawiązań do tej historii i związanej z tym wielokulturowości. Chcielibyśmy, aby wielokulturowość następnie wpisała się w obchody e, święta naszego miasta, zatem niewątpliwie do tej formy powrócimy w przyszłym roku. Następnie, tak jak wspomniałam wcześniej, przenosimy się na Tomaszowskie Błonia, gdzie o godzinie 22 będzie miał koncert zespół Kasa. Również ze swoim programem latynoamerykańskim, czyli nadal nawiązujemy do wielokulturowości. Niedziela, godzina 15. Tomaszowskie Błonia. Zaczniemy od naszych lokalnych artystów, a następnie odbędzie się koncert zespołu Jula. I uwaga, szanowni państwo, konze zespołu ASTR, i następnie zakończymy ten dzień zespołem loka i pokazem sztucznych okni. Tak, w skrócie prezentuje się program najbliższy dni Tomaszowa, a teraz, tak jak wspomniałam, następnie, poproszę o uzupełnienie mojej wypowiedzi pani Kapitana. Szanowni Państwo, 26 czerwca na studiernie ulicy Piłsudskiego swoje święto będą obchodzić. Wojska Aero-Mobilne, 25 Brygada Kawalerii Powietrznej oraz 31 Wojsko Wojca gospodarcze. W ramach tego połączonego święta od godziny 12 do godziny 18 będą, będzie dzień otwartych koszar, na które każdy zainteresowany może przyjść, będzie wystawiony sprzęt, który jest na co dzień używany przez żołnierzy, przez kawalerzystów w swoim codziennym szkoleniu, jak również będzie otwarty obiekt śnieżyń jest to symulator pola walki, na którym żołnierze doskonale swoje umiejętności w zakresie prowadzenia ognia, czy też używania broni. Ponadto od godziny 14 planowane jest rozpoczęcie uroczystych obchodów, które potrwa około godziny. Zakończy, zakończono zostanie defiladą, ale nie tylko defiladą pododziałów lądowych, ale również defiladą powietrzną w którym wezmą udział śmigłowce od nas Brygady, będą to śmigłowce W-3 Wysoką oraz Mi-8, Mi-17. W, w uroczystości wezmą udział nie tylko żołnierze 25 Brygady Kawalerii Powietrznej, z tego względu, że będzie to też święto Wojsk Armowilnych, będą, będą żołnierze 6 Brygady Powietrznej z pododziałów pododdziałów kanadyjskich, z, którym, z którymi w tym roku się intensywnie szkolimy, jak również, również szwadron kawalerii konnej ze Stowarzyszenia Szwadronnej Jazdy Konnej. Tak pokrótce by się przedstawiał, przedstawiał przedsięwzięcie, które będzie realizowane na stadionie. Około godziny 15 po zakończeniu uroczystości wszystkie pododdziały przemaszerują wzdłuż ulicy, wzdłuż Alei na plac Kościuszki. Po czym, po czym na, na, na placu Kościuszki dołączą do niego, do pododziałów lądowych jeszcze śmigłowce i wojsko wróci tą samą drogą do jednostki wojskowej. Jeszcze może wspomnę o podpiewaniu urodzinnym, co Pan ma na sobotę? Następnie. Trochę gładką jest nim. Szanowni Państwo, to jest pierwsza konferencja pasowna związana z zbliżającymi się obchodami naszego miasta, ale liczymy na to, że nie jedyna. Chcielibyśmy za Państwa pośrednictwem, jako naszych lokalnych mediów, informować mieszkańców o, o dalszych naszych poczynaniach. Szczególnie chcielibyśmy poprosić o wsparcie i informowanie o pewnych zmianach w ruchu drogowym. My dołożymy wszelkich starań, aby te zmiany były jak najmniej uciążliwe dla naszych mieszkańców, ale też prosimy o, o wyrozumiałość w tym zakresie i zasądz się też z ogromną prośbą do mieszkańców naszego miasta, aby uszanować teren bardzo kościuszki. Sylwester pokazał, że potrafimy dobrze się bawić w miłej, sympatycznej atmosferze bez innych incydentów i liczymy na to, że również w tej miłej atmosferze będą być się yy, Tomaszowa. Dziękuję bardzo, czy są jakieś pytania do nas Czemu było takie rozdrobnienie na klas bo nie to są dodatkowe koszty, jeżeli chodzi o scenę i o ochronę? Mhm. Jak już wspomniałam wcześniej... Yy, Powodem, dla którego części wydarzeń związanych z odpadami naszego, święta naszego miasta przynieśliśmy na Tmarszowskiej głównie, jest fakt, że pojemność pracy Kościuszki jest dość mała i aby móc zapewnić wszystkim dogodny dostęp do tych wydarzeń, komfort, taka decyzja była, była konieczna. Tak naprawdę również powodem tej decyzji był fakt, że Program Dni Tomaszewa jest naprawdę bogaty. Mamy zacne zespoły zaproszone na, na wspólne świętowanie i liczymy, że odbiór stanu mieszkańców również będzie bardzo, bardzo duży i e, decyzja o, o przyniesieniu była konieczna i niezbędna. A ile będą kosztować dni Tomaszewa tegoroczne? Jeszcze nie za wcześnie, mówić o szczegółowych kosztach tego wydarzenia. W dużej mierze liczymy tutaj na wsparcie strony sponsorów, o wszelkich szczegółowych wyliczeniach w państwa już może po, po dniach Tomaszowa. A jeszcze, jakby pani mogła powiedzieć coś o tej części gastronomicznej, ona zawsze przynosiła jakiś tam dochód i była dzierżawiona w formie przetargów. Jak to wygląda w tym roku? Jeśli chodzi o plec Kościuszki, tutaj nie planujemy dodatkowych miejsc na ulotki gastronomiczne. Natomiast jest to temat otwarty, jeśli chodzi o Błonia Tomaszowskie. Tam rzeczywiście będą miejsca przeznaczone na ogródki gastronomiczne. Planujemy, że, że będzie również u nas wysyłane miasteczko, które cieszy się ogromną popularnością mieszkańców. Tak więc to jeszcze jest sfera, e, możliwe planowanie, planowania, co wdrożenie odpowiednich procedur, jesteśmy związani, aby móc takie obwódki gastronomiczne Um, osytuować na to, jak to nie Czyli będzie ogłoszony przetarg tak? na e, obsługę publiczną. Tak. jak będą ogłoszone poszczególne... poszczególne ja tak tak to państwo, tak, tak. Jak tak. Państwo doskonale wiecie, nas obowiązuje procedura zamówień publicznych. Procedura w niektórych aspektach jest już w trakcie, w niektórych jest przygotowywana w tej chwili. Na pewno zauważyliście Państwo, że ogłoszona jest już w tym momencie jest zapytanie do firm, które mogłyby nam zabezpieczyć ochronę. Jest umieszczony na stronie internetowej Urzędu Miasta. No jak wiadomo, na no ustawa nie przewiduje informowania o, o składających oferty, o tym, jak to przebiega w trakcie. Oczywiście, jak tylko będą podjęte określone decyzje, będą były oferenci w poszczególnych aspektach, będziemy Państwa na bieżąco o wszystkim informować. Mhm. A co z postępowaniem na scenę, nagłośnienie, oświetlenie? Bo tego nie ma w bip -ie. Jeszcze nie ma takich takich kwestii w Biblii. My jesteśmy po prostu w trakcie no pewnych organizacyjnych decyzji. Nie jest jeszcze do końca wskazane tutaj, kto będzie, czy będzie jeden partner, czy wielu partnerów. Rozmawiamy ze sponsorami, rozmawiamy z firmami. Także myślę, że jak tylko będą decyzje na ten temat, na pewno Państwo będziecie poinformowani. To jeszcze coś o sposobie doboru wykonawców, jakbyście mogli Państwo no powiedzieć. To jest przede wszystkim kwestia w różnego wieku, prawda? Tak jak Państwo widzicie, przygotować ofertę dla wszystkich. Będzie strefa dla dzieci przygotowana przez, przez miasto i przez tutaj naszych współpracowników ze spółek miejskich. Również kawaleria powietrzna przygotuje piknik rodzinny. Jak widać zespoły są dostosowane zarówno do odbiorców starszych, tak jak na przykład zespół de Postme, jak również do młodzieży. Tutaj mamy najlepszą wskaźnikiem jest OSTR. Także dobór, jeżeli chodzi o gwiazdy i o wykonawców, dokonywany był tak, aby każdy mieszkaniec miasta mógł znaleźć dla siebie coś ciekawego. Jedną z punktów programu mimo, miała być Parada uliczna. jakie jest zainteresowanie organizacji pozarządowych. Cieszę się, że takie zainteresowanie jest ze strony organizacji pozarządowych. Na dzień dzisiejszy, się osiągnąć jakiś co już pozwoli nam na, na zapewnienie mieszkańcom niezwykłych wrażeń, bo jednak wskazuje to na to, że ta prada będzie dość długą paradą. Oprócz tego będą towarzyszyć nam również instytucje kultury. jeszcze czy nas będzie zamknięty tylko podczas tych imprez, które się będą odbywały, placu, czy w ogóle będzie dołączony nawet do wyłączenia ruchu zmiany wiedzy, ruchu Czy będziemy Państwa na bieżąco informować? Tak więc jeszcze proszę o, o chwilkę cierpliwości. Tu jeszcze ja, tak kwestia organizacyjna, do dziennikarzy, nad mnie Tomaszowa, tak chyba poza, bo to dla Państwa tylko informacja